Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia i zaczynamy, kochani, konkretnie. Spójrzcie, po prawo ten pęd został ścięty w grudniu, a ten po lewo przed chwilą. I spójrzcie, to jest ta sama od... Słuchajcie, tutaj to jest jagodowa husaria. Pieski sobie tutaj ze mną dzisiaj w odcinku będą, a ja wam mogę powiedzieć sytuację, no, którą trzeba zarejestrować. dwudziestego pierwszego stycznia, no dzień się kończy, już jest po piętnastej, ale było cieplutko, słonecznie, wczoraj też, jutro też tak będzie. Grudzień był bardzo ciepły. Słuchajcie, no to jest dopiero drugi odcinek w tym roku na kanale Jagodowe Centrum. Łapkujcie, komentujcie, no żeby się tutaj mobilizować i za kilka dni nagrać następny materiał, ale co wam mogę powiedzieć? No to, że się robi bardzo, bardzo niebezpiecznie i nie ma mądrego, który przewidzi nam, jaka będzie sytuacja. Pamiętajmy, że w zeszłym roku tutaj borówki były o trzy tygodnie wcześniej. Dotyczyło to wszystkich owoców w całym kraju, więc rok temu ta pogoda też już sprawiła figla. Jeżeli dalej tak będzie ciepło, no dzisiaj, wczoraj to słuchajcie, w okularach przeciwsłonecznych chodziłem, bo no jak, jak z końcem kwietnia, jak się nie ochłodzi i nie wyrówna ta pogoda, nie wiemy, co będzie w marcu, w kwietniu i całkiem możliwe, że będzie nieciekawie. Są dwa scenariusze według mnie. Albo tak dalej będzie cały czas bez zimy, albo po prostu ta zima, te przymrozki pojawią się w maju. W zeszłym roku też pamiętam, te przymrozki były mocne i kilkudniowe. Na szczęście tutaj borówka sobie z tymi przymrozkami poradziła, ale troszeczkę było przetrzepane. Więc widzicie, o, że się za-, za-, zakrztusił. Zdjęcie wykonuję z całej historii mojej przygody z uprawami najdokładniej, naprawdę powolutku staram się jak mogę, ale tutaj, y, ciągle widzę, jak wracam do poprawek, więc całkiem możliwe, że jeszcze późną wiosną, jak te pąki będą nabrzmiewać, będę chodził i jeszcze poprawiał. Do tego stopnia mam, słuchajcie, chęć do pracy i to uczucie, tą motywację, że ta praca na marne nie idzie, bo z tej pracy, nawet z głupiego obrywania, sprawiam, że później ciut nawet lepszej jakości owoce borówki będą i już jest, uważam, sens pracy. Owoce borówki, które są pyszne, zdrowe, wszyscy lubią, więc tutaj też o tym Wam będę mówił. Oj, tu, przecież tutaj często nagrywam w tym miejscu i spójrzcie, pod okiem, pod nosem zostawione, więc też człowiek nie jest maszyną, zawsze opuszcza. Jest to regularne cięcie, kochani. Drugim tematem jest moja największa pasja, czyli właśnie tak naprawdę już rusza sprzedaż, y, krzewów. No i są też już zamówienia z jesieni, które już będę realizował na tym momencie, właśnie w tym okresie, ale też wielka pasja, bo z tego powodu, że jest doświadczenie, I też to uczucie, że odmiany są najlepszej jakości, krzewy z gwarancją, więc też ta osoba, która kupuje, ma później pociechę, czyli takie właśnie prawo rynku. Znajdź coś, czego ludzie potrzebują i możesz im coś od siebie dać. To właśnie jest to moje doświadczenie, ta pasja. No i kochani, fajnie, bo będę robił i tutaj, i wysyłki, więc tym się z wami będę dzielił. A krzaczek też spójrzcie, jaki ładniutki. No i też krzaczek, który trzeba będzie po wsadzeniu troszeczkę przyciąć, żeby się rozrósł i przyjął, przyjął. Więc też no w sumie nie ma tak, że się wsadzi, samo rośnie, ale od tego jestem ja. Zostawiać będę w materiałach swój numer kontaktowy, gdzie sobie można zatrzymać odcinek, zadzwonić do mnie, porozmawiać i w taki sposób właśnie będę w tym sezonie rozwijał gospodarstwo, firmę, te moje całe social media, ale priorytetem, kochani, jest właśnie tutaj ta plantacja, którą będę chciał troszeczkę podszlifować, żeby tu było ładniej, przyjemniej, a końcowym efektem będą borówki. Krótka relacja, kochani, to jest dopiero drugi mój odcinek na kanale Jagodowe Centrum w tym roku. No miałem, zapowiadałem Wam, że będę konsekwentny, nie byłem. Mam nadzieję, że teraz się przełamię i tak się wydarzy, że tutaj będą cyklicznie co dwa dni, co trzy krótkie relacje. No już tutaj z mojego życia, nie tylko z tej plantacji, z drugiej, tu są też w gospodarstwie trzy plantacje, więc yy, kochani, jest co nagrywać, tylko właśnie, żeby nie zapominać, więc łapkujcie, komentujcie, a kto wie, może właśnie zobaczymy się w następnym materiale. No i też tutaj yy, wysyłki zacznę realizować, zresztą też może Wam relacje będę robił, ale po prostu tutaj chcę stworzyć taki klimacik właśnie mojego życia, mojej pracy. Na dzisiaj fajrant, troszeczkę pociąłem, całkiem przyzwoicie. Jutro targi T S W, więc wolne, ale ogólnie cieszę się, bo jest to już pracowity okres. Od grudnia jestem konsekwentny, to mnie bardzo cieszy. Pozdrawiam Was, no zapraszam do kontaktu. Też oczywiście, kochani, zresztą to będę nagrywał. Kolekcja odmian, czyli wczesne, późne, no jest też wiele możliwości, ale fajnie, bo widzę w internecie dużo jest rozczarowanych ludzi, że kupują gdzieś na Allegro i tak dalej, jakieś tam odmiany słabsze, bez gwarancji. Tu staram się skupić nie na ilości klientów, a na jakości. Pozdrawiam i do następnego materiału.